Pasje i zainteresowania. Podcast realizowany w ramach Szkoły Myślenia Pozytywnego. W ramach Szkoły Myślenia Pozytywnego realizujemy podcast Pasje i Zainteresowania. Bohaterką dzisiejszego odcinka jest Natalia Sokołowska z klasy 7A Morskiej Szkoły Podstawowej imienia Aleksandra Doby w Gdańsku. Witam Cię serdecznie, Natalia.
Dzień dobry.
Natalia jest osobą, która ma dość niebywałe pasje i zainteresowania, bardzo skrajne. Chodzi tutaj o łyżwiarstwo i żużel. I moje pierwsze pytanie jest takie, czy w tych pasjach w ogóle można znaleźć jakiś wspólny mianownik? Czy coś łączy te dwie pasje?
Wydaje mi się, że raczej nie. Są to bardzo różne sporty, ale dla mnie jakoś oba są ważne.
Mhm. Czyli oba są dla ciebie ważne, czyli tak naprawdę to, że ty się nimi interesujesz, stanowią wspólny mianownik. Ciekawe to jest bardzo, że właściwie żużel, o którym nie mam kompletnie żadnego pojęcia, to zresztą tak samo jak o łyżwiarstwie, stanowiły twoje zainteresowanie. Myślę, że to jest dość niecodzienne i wyjątkowe. To opowiedz proszę, skąd w ogóle wzięło się to zainteresowanie żużlem? Kto zabrał cię na pierwszy mecz? Tak to się mówi? Nie jestem do końca pewien.
Tak. Wyglądało to tak, że na początku mój pradziadek był jednym z żużlowców. Potem najpierw mój pradziadek, potem mój dziadek, potem mój dziadek został trenerem drużyny gdańskiej. I jakoś się tak wzięło, że w sumie chciałam, w sensie o tak, moi rodzice chcieli mnie zabrać na mecz, żebym mogła zobaczyć, jak to wygląda i na przykład, żebym mogła też pójść na następne mecze.
Mhm.
A potem jakoś tak wyszło, że spodobało mi się to bardzo i zaczęłam chodzić na to regularnie.
Czyli żużel ma u ciebie taką pokoleniową tradycję. Można powiedzieć, że to jest taka wasza kultura rodzinna, żeby uczęszczać na takie mecze, na spotkania i interesować się właśnie, jak się nazywa klub trójmiejski?
Wydaje mi się, że Zdunek Wybrzeże Gdańsk.
Zdunek Wybrzeże Gdańsk, okej. To ciekawe, bo dowiedziałem się czegoś nowego, bo ja kompletnie, jeśli chodzi o żużel, nic nie wiem. I może zdradzić jeszcze nam wszystkim tutaj jakieś takie ciekawostki żużlowe, jakieś nazwy, które właśnie w tym sporcie są dość charakterystyczne.
Nie wiem, czy jest coś aż tak charakterystycznego.
A o co w ogóle chodzi w żużlu?
Wygląda to tak, że jest jeden cały mecz. W meczu jest 15 albo 4, 15 biegów.
Mhm.
Jeden bieg jest podzielony na 4 okrążenia. W sensie no 4 przejechania wokół toru.
I na przykład mamy właśnie drużynę z Gdańska i jakąś inną z innego miasta. I chodzi o to, żeby na przykład dwóch zawodników, bo do jednego biegu są brani dwaj zawodnicy z Gdańska i na przykład dwóch z innej drużyny. I żeby dwóch zawodników z Gdańska przejechali jako pierwsi do mety. I wtedy jest za pierwsze miejsce 3 punkty, za drugie miejsce 2 punkty, za trzecie miejsce 1 punkt i za czwarte miejsce 0 punktów dla drużyny łącznie.
Czyli w tej dyscyplinie sportu raczej pracuje się zespołem, niekoniecznie indywidualnie. Okej. A powiedz mi, bo już wiemy mniej więcej troszeczkę odnośnie tych zasad i tego, jak to wygląda, ale kiedyś obiło mi się o uszy, że motory, którymi jeżdżą żużlowcy, nie mają hamulców. Czy to jest prawda?
Tak.
Wow, to musi być mega trudne. Próbowałaś kiedyś jechać w ogóle takim sprzętem?
Zawsze chciałam, ale nigdy mi się jakoś nie udało.
A, to jeszcze przed tobą możliwe taka historia.
Na razie czekam, bo może jeśli się kiedyś udało, żeby powstała żeńska liga, może bym zaczęła trenować, ale w to wątpię, bo myślę, że mało kobiet by się na to decydowało.
Mhm. Czyli nie ma jeszcze żeńskiej ligi.
Nie ma.
Kto wie, może właśnie teraz, mówiąc o tym, stanowimy jakiś początek tego, że za chwilę to się wydarzy.
Możliwe, ale nie wiem.
No to mocno kibicuję, żeby taka liga powstała i żebyś miała okazję przetrenować się w tym zakresie. No dobrze, no ale skoro nie żużel, jeżeli nie żużel, jeśli chodzi o treningi, to łyżwiarstwo, bo to jest właśnie ta druga pasja i teraz chwilę chciałbym o tym porozmawiać z tobą, jeśli chodzi o łyżwiarstwo, to jak się zaczęła właśnie twoja przygoda z tą dyscypliną sportową?
Mój dziadek, ten sam, który też był trenerem gdańskiej drużyny, przez tam chyba 6 albo 7 lat trenował hokej. Potem z moją mamą, babcią i ciocią zabrał mnie na łyżwę. Zaczęło się tak, że na początku jeździłam w hokejówkach i zaczęło mi się to podobać. Jeździłam tak, jak był sezon, może 2 razy w roku, ale bardzo mi się to podobało. Jeździłam tak przez 5 lat w hokejówkach. Potem zobaczyłam te wszystkie figurówki, dziewczyny, które trenują łyżwiarstwo figurowe i zaczęło mi się to strasznie podobać i też pomyślałam, że chciałabym to zacząć uprawiać. I przez 3 lata do teraz, o tak, przez 3 lata jeździłam normalnie, figurowo po prostu, a teraz od jakoś listopada 2022 roku zaczęłam trenować.
Mhm. To pewnie cieszy cię to, że prawdopodobnie tutaj w pobliżu niedługo powstanie nowe lodowisko. No. To też ciekawe. I w związku z tym, że posiadasz te takie dwie pasje i znowu tak naprawdę to łyżwiarstwo jest zaciągnięte gdzieś od dziadka, to znowu gdzieś Widzę taką zależność, że troszeczkę zainspirowana byłaś osobami ze swojej rodziny, jeśli chodzi o zainteresowanie tymi pasjami. I zastanawiam się, jak myślisz, co daje człowiekowi to, że posiada taką pasję? Tak patrząc na siebie, na twoje zainteresowania, na to, z jakim zaangażowaniem twój dziadek brał w tym udział i twoja rodzina, i co ludziom daje pasja i jak wpływa ona na ludzi? Jak myślisz?
Łyżwiarstwo figurowe na pewno dobrze wpływa na zdrowie, na rozwój, tak jak i na psychikę, bo na przykład w moim przypadku mam tak, że łyżwiarstwo, jak ogółem jeżdżę na łyżwach, to potrafi mnie bardzo uspokoić i mogę zapomnieć o wszystkich rzeczach, o których nie chcę myśleć. Tak samo żużel, jak jestem na meczu, skupiam się tylko na tym i mogę zapomnieć o wszystkim innym.
Mhm. Dlatego pasja w życiu jest bardzo ważna. Poza tym osoby, które posiadają pasję, są wartościowymi osobami, ciekawymi, zwiększają swoją ciekawość świata i ty na pewno należysz do takich osób wyjątkowych. Cieszę się, że mogliśmy porozmawiać. Cieszę się, że mogłem poznać twoją pasję, ciebie, twoje zainteresowanie i to, w jaki sposób to u ciebie wyglądało. Myślę, że może stanowić inspirację dla kolejnych osób, które na przykład zaczną się interesować żużlem, a im więcej będzie kobiet interesujących się żużlem czy dziewcząt, to właśnie może spowodować to, że najzwyczajniej w świecie powstanie ta liga i będziesz mogła jeszcze bardziej realizować się w tej pasji, czego Ci serdecznie życzę. Dziękuję Ci za nasze spotkanie i do usłyszenia.
Dziękuję.